Property News Podcast.
Aneta Wieczorek-Chodyra, propertynews.pl.
Ewa Bobkowska, wieloletni prezes, od kilku lat wiceprezes spółki P.A.Nova SA, spółki giełdowej.
Wielokrotnie mówiła pani, że ma pani wspaniałego syna, ale ma pani też córkę, P.A.Nova.
Tak, rzeczywiście mam wspaniałego syna, prawnika, który ma kancelarię, która nas obsługuje. Natomiast mam młodszą córkę, bo od 87 roku to jest moja ukochana P.A.Nova, moja córeczka.
Mhm. Zostawiła pani dla niej serce?
Tak.
Duszę?
Też.
Doświadczenia?
No, doświadczenia nabywałam z roku na rok, bo ja jestem z wykształcenia inżynierem budowlanym, konstruktorem, kończyłam Politechnikę Śląską. Natomiast ja nie wiem, czy ja jestem bardziej ekonomista, prawnik, inżynier. No na pewno umiem czytać rysunki techniczne, na pewno jak pojadę na budowę, to nikt mi nie będzie, że tak powiem, brzydko wciskał byle czego. Na prawie muszę się znać, no bo w tym się poruszam w umowach. Na ekonomii też, no bo bez ekonomii no to firma nie istnieje.
Mówi pani, że zna się pani na kilku dziedzinach, ale myślę, że to wszystko przyszło w trakcie już rozwoju firmy, no bo tak jak pani powiedziała, w 1987 roku firma powstała, ale to pani rozwinęła małą spółkę projektowo-budowlaną z Gliwic w dużą firmę, która jest notowana na giełdzie i ma bardzo dobrą renomę wśród innych firm. Jak to zrobić?
Znaczy myślę, że przede wszystkim jak takie jest powiedzenie, że tort trzeba jeść małymi łyżeczkami. Czyli ja się nie rzucałam od razu na wszystko, tylko po prostu z roku na rok miałam coraz więcej doświadczeń, coraz więcej pomysłów. No a przełomowym stało się wejście na giełdę. Także w 2007 roku, także to była rzecz, która, no można powiedzieć, dała firmie dużo pieniędzy. Firma wtedy była niezadłużona, nie korzystaliśmy z kredytów, więc właściwie wszystko zostało włożone w 4 galerie handlowe, które do dzisiaj mamy.
Ale cofnijmy się jeszcze w czasie.
Okay.
Od czego państwo zaczynaliście?
Od projektowania i tak jak premier Tusk, który malował kominy w Gdańsku, to ja miałam ekipę, ja sama nie malowałam, ale koledzy chodzili po linach i malowali. Z prostej przyczyny, no kupienie sprzętu takiego alpinistycznego no nie stanowiło wielkiego problemu, natomiast no, rozwinięcie firmy budowlanej od razu typu koparki, ładowarki, no to było poza zasięgiem, bo zaczynaliśmy od spółki z o.o. z kapitałem 5000.
Na tamte czasy to też nadal chyba niewiele, prawda?
Oj, to niewiele. Nie, nie.
Jakie były te takie kamienie milowe w historii i pani, i spółki?
No pierwsze to mój mąż się zawsze ze mnie śmiał, że mówi, słuchaj, zarabiałaś, wtedy były pieniądze idące tam w te tysiące, a teraz masz pensję 1/3 tego. Takie były początki. Zaczynaliśmy w Gliwicach, w iluś punktach mieliśmy powynajmowane pokoje. W tej chwili wynajęcie powierzchni biurowej nie stanowi żadnego problemu. Jest tylko kwestia, czy będzie standard lepszy, czy gorszy, czy będzie A, czy będzie B budynek.
I jaka stawka, prawda?
I jaka stawka. Natomiast wtedy to graniczyło z cudem. Także myśmy zaczynali chyba w 5 miejscach w Gliwicach i tak powoli, powoli z roku na rok. No a kamieniem milowym to było to wejście na giełdę.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, to były tylko centra handlowe, właśnie projekty, wykonawstwo, czy...
Och, robiliśmy wiele rzeczy. Przede wszystkim zaczynaliśmy od tej słynnej antykorozji, gdzie w pewnym momencie w koksowni w Zdzieszowicach mieliśmy oddział 80 panów zatrudnionych na pełnym etatach. Potem budowaliśmy szkoły, potem budowaliśmy użyteczności publicznej obiekty. Dużo też projektowaliśmy. Potem była w 1994 roku do Polski weszła sieć stacji paliw DEA. Ona już w tej chwili nie istnieje, została sprzedana bodajże w 2001 roku została sprzedana Shellowi. To był ten boom, gdzie wchodziły wszystkie, Shell, Statoil, wszyscy byli zainteresowani budową stacji. Myśmy poza tym, że kupował inwestor, myśmy robili rozeznanie w sensie możliwości komunikacji, położenia. Wszystkiego projektowaliśmy i budowaliśmy. I takich kompleksów wybudowaliśmy prawie 50 po całej Polsce.
A kiedy zajęliście się centrami handlowymi?
W momencie wejścia na giełdę, bo wtedy dostaliśmy gotówkę. Myśmy z dwóch emisji pozbierali ponad 150 milionów złotych. To jak na tamte czasy to było sporo i tak jak mówię, firma była zdrowa, nie była zadłużona.
Sporo.
W związku z tym wszystko szło na rozwój. No plus oczywiście korzystamy z kredytów bankowych. To wiadomo, każda inwestycja korzysta.
A ja jeszcze wrócę do tych początków. Powiedziała pani, że mieliście w kilku miejscach biura, mieliście zespół, który zajmował się różnymi rzeczami. Jak pani skłoniła, skusiła, zachęciła te osoby, żeby z panią pracować?
Chyba tym, że się niczego nie bałam. Chyba tym, że zawsze byłam odważna i oni mówili, Ewa, pewna jesteś? Ja mówię, jakbym była pewna, <laughs> to bym siedziała na Hawajach i odcinała kupony. Ale ryzykować trzeba.
Nadal?
Nadal, nadal, oczywiście.
Nadal się pani nie boi? Bo jest już większy zespół.
Nie, nie, nie boję się. Nie boję się, jest duży zespół, nasz jest prawie 200 osób. Natomiast no teraz mieliśmy totalny kataklizm pod tytułem powódź.
Mhm.
No i pierwsze, co robiłam, to przez weekend obdzwaniałam, czy wszystkie nasze nieruchomości nie są zalane. Tfu, tfu, odpukać, żadna nie została zalana. No co też jest dla mnie elementem takim, że my jednak analizujemy te nasze inwestycje i po prostu wiemy, że lepiej wyżej niż niżej.
Mhm. Mówiła pani, że nie boi się ryzyka. Teraz nadal zajmujecie się centrami handlowymi, powoli wchodzicie w mieszkania, tak?
Mniej już centrami, bardziej parkami handlowymi, bo parki w tej chwili budujemy. Też mamy dwa projekty mieszkaniowe, które chcemy realizować. Oczywiście ja zawsze mówię tak, że dłużej się załatwia wszelkie sprawy <laughs> administracyjno-prawne i projektuje <laughs> niż praktycznie no, buduje, się buduje, bo wybudować park handlowy można w 9 miesięcy bez problemu, a niektóre dokumenty załatwiamy 1,5 roku. Więc to jest, że takie jakby no jedna niewiadoma, gdzie na urzędnika to nie ma siły.
A gdzie pani by jeszcze podjęła ryzyko? W jakim sektorze być może rynku nieruchomości, a może w jakiejś innej branży?
Na pewno branża jeszcze przemysłowa. My mamy też na swoim portfelu 3 parki przemysłowe, ale takie nie magazyny, tylko robione tak zwane BTS-y, czyli dedykowane pod danego najemcę. I myślę, że tutaj ten rynek jeszcze jest nienasycony. Po pandemii, po rozpoczęciu wojny, gdzie wszyscy bali się, że za chwilę Rosjanie będą w Warszawie, jakby widać, że ten kapitał wraca i to takie zaufanie do polskiej gospodarki, a po ostatnich naszych przemianach, które uważam, że są zbyt wolne, to tym bardziej.
A co według pani powinno przyspieszyć, co powinno się zadziać, żeby się po prostu dobrze prowadziło biznes w Polsce?
Co powinno się zadziać? No przede wszystkim urzędnicy powinni mieć jakieś określone terminy. No bo na przykład mówi się, że 60 dni jest na wydanie pozwolenia na budowę, no ale urzędnik pisze, Ponieważ sprawa jest skomplikowana, no to przedłużamy o kolejne 30 dni. Więc to jest no, duży problem. Duży problem. <laughs> Ostatnio chyba nawet Krystyna Janda publikowała, jakie były wydatki na Wody Polskie przed 8 lat władzy pisowskiej i teraz.
I teraz.
Że po prostu były takie. W porównaniu przed tym były takie. No i to wszystko się mnoży. No, masę błędów. Zresztą jak wszystko to się czyta, ja uważam, że powinno się minioną ekipę w 100% rozliczyć.
No tak, tylko my tego nie zrobimy. To musimy poczekać na naszych decydentów. Pytanie, co my możemy zrobić w firmie, żeby znaleźć się i utrzymać pozycję w takim otoczeniu rynkowym.
No przede wszystkim też ta nasza pozycja, jaką mamy od 37 lat na rynku, powoduje to, że jesteśmy wiarygodnym partnerem. Właściwie nie płaciliśmy nigdy kar umownych. Zawsze wszystko, jeżeli były jakieś konflikty, załatwialiśmy polubownie. Więc myślę, że to jest taki nasz największy atut w tej chwili, że do nas dzwonią ludzie z drugiego końca Polski, inwestorzy, i mówią, że przeczytali o nas to, to i to, czy my byśmy nie chcieli z nimi współpracować. I to jest chyba nasz największy kapitał w tej chwili.
To teraz pytanie, czy Ewa Bobkowska jest wizytówką P.A.Nova, czy P.A.Nova jest wizytówką sama dla siebie?
No niestety Ewa Bobkowska. Niestety Ewa Bobkowska, <laughs> bo tak jak mówię, no jeżeli wszystko mówią, co będzie z firmą, jak ty odejdziesz?
Dlaczego niestety?
No. A ja nie wielbłąd, no <laughs> każdy ma swoje lata.
A proszę mi powiedzieć, co jest dla pani najważniejsze w takim zarządzaniu firmą? W tym, żeby... Na co pani...
Uczciwość. Uczciwość wobec ludzi. Miałam kiedyś pracownika, który miał być moim następcą. Po paru miesiącach rozstaliśmy się, bo rozmawiając z kim mówi, ty jesteś świetny, cudowny, ach w ogóle lepszego pracownika nie ma. Jak się za nim drzwi zamknęły, no to on u mnie by 5 minut nie pracował. Więc dla mnie to ja zresztą jestem wśród ekipy znana z tego, że jak coś mi leży, to mówię równo. Nie owijam w bawełnę, tylko mówię tak, jak jest i mówię do osoby, do której mam zastrzeżenia, nie mówiąc trywialnie, obgadując poza plecami.
Dookoła.
Tak.
Pani Ewo, co jeszcze chce pani zrobić? W P.A.Nova, w biznesie, w nieruchomościach.
Zastanawiałam się przy drogim pieniądzu, czy części aktywów nie upłynnić, no bo jednak, żeby inwestować cały czas trzeba mieć do banku ten wkład własny. Więc nad tym się zastanawiam, no ale w tej chwili rynek jest na tyle trudny i dalej pieniądz jest bardzo drogi, że na razie jest to odłożone. Na razie musimy pracować z tym, co mamy i korzystać z kredytów i też posiłkowaliśmy się w pewnym momencie obligacjami, które oczywiście w terminie spłaciliśmy.
Czego możemy się spodziewać po Państwa firmie w najbliższym czasie?
No, dalszego rozwoju.
Kolejne parki handlowe, kolejne mieszkania.
Tak. Zresztą no, z roku na rok robimy coraz większe obroty. Także w tym roku powinno się to zamknąć około 250 milionów złotych, więc myślę z kilkuprocentowym zyskiem, bo niestety na rynku budowlanym nie ma co marzyć o marżach typu 10-15%.
Gdyby Pani miała doradzić innym osobom, biorąc pod uwagę swoje doświadczenie, swoje obserwacje na rynku, to co byłoby tą taką najważniejszą radą?
Najważniejszą radą byłoby chyba nie bać się, ale też jeść małą łyżeczką tort. Nie rzucać się na zbyt głębokie wody.
Dziękuję serdecznie za rozmowę
Ja także dziękuję, pani redaktor.
i zapraszam wszystkich na portal propertynews.pl.
Property News Podcast.